Siema, siema widzu, oficjalnie stwierdzam, że macie coś źle z głową. Bo wiecie, jest ten daily content, ja sobie w takiej mojej małej bańce jestem z widzami i sobie oglądamy tam seriale, jakieś tam debili na YouTubie i co chwilę w komentarzach widzę: dawaj reakcję na CZUUXa, nową piosenkę, CZUUX ma nową piosenkę, Zebora zareaguj. Nawet top komentarz pod tą całą piosenką to: kto myśli, że Zebo zrobi o tym film? <laughs> Co wy z tym macie, to ja nie rozumiem. Ja nic do CZUUXa nie mam, ani miłości, ani hejtu, po prostu jest mi on obojętny. Kiedyś robił mega cringe'ową muzykę, ale to, co wy mi tutaj podsyłacie, czyli tą najnowszą piosenkę Lizak, czy jak to tam, to w sumie to ja tam, no nie wiem, no sami zobaczcie na dzisiejszym odcinku, bo to razem obejrzymy. Ale przed tym, jak to obejrzymy, dam wam taką szybką instrukcję. Pod filmem jest taki czerwony guzik, jeżeli nie subskrybujecie, i zmieńcie to, bo jak naciśniecie ten czerwony przycisk, to teraz jest taki fajny dźwięk, więc bardzo go polecam. A jeżeli już subskrybujecie, to spokojnie, jeżeli zostawicie lajka, to też usłyszycie ten fajny dźwięk, ale mniejsza z tym dźwiękiem. Ej, ale w sumie serio było fajnie, jakby był jakiś dźwięk, jak się daje lajka i subskrypcję. Wtedy więcej ludzi by chyba subskrybowało i dawało lajki. Mam rację czy nie? Ale na pewno mam rację z tym, że ta piosenka CZUUXa pewnie nie będzie najgorsza, ale też pewnie nie będę jej chciał słuchać na co dzień, w ogóle pewnie jej nie będę chciał nigdy słuchać, tak samo jak nie chciałem jej słuchać teraz do tego odcinka, bo ja przed tym odcinkiem już przesłuchałem tą piosenkę i tak no to okej, no nic o niej nie myślałem, ale teraz dokładnie ją zanalizujemy i wszystko idealnie skrytykujemy oraz powiemy pozytywy tego wszystkiego. Mowa tutaj generalnie o piosence Młody CZUUX Lizak. Dlaczego Lizak? Nie mam pojęcia, ale jeszcze bardziej nie mam pojęcia, dlaczego w opisie jest hashtag twoja mama. <laughs> W słowach oszczędnie, bo Lizak tak właśnie ma, co? I choć twój tata moim fanem nie będzie, Oskar będzie nasz najpewniej. Okej, nie mam pojęcia, co CZUUX brał pisząc to, ale okej, niech będzie. Słuchajmy teraz piosenki. <laughs> Nie mam pojęcia, co tytuł piosenki Lizak ma do serca, które lata jest przyczepione jakieś dziwne w suficie. Nie mam pojęcia, co to jest, ale to jest obrzydliwe. I nie wiem, czy mam rację, ale CZUUX pewnie to słuchasz i oglądasz, więc mi odpowiesz. Czy jakby piosenka w tle oraz to całe serce ma jakby nawiązanie troszeczkę do Stranger Things, bo ja tak troszeczkę to czuję.
Ruszam z końcem dnia, co nie ocenia mnie wcale.
Słuchajcie, słuchajcie, troszeczkę teraz z Dawid czechuje to, ale jak widać tutaj CZUUX siedzi na tronie i na tym tronie pod swoją dupą ma, jak widać, koc w zebrę. Kij, że to jak krowa bardziej wygląda niż jak zebra, ale jak zebra, czyli tutaj pokazuje, że z nami wygrał, tak? Dokładnie o to na 100% chodziło, o nic innego. To na pewno nie jest po prostu jakiś randomowy koc z auta, który sobie znaleźli, żeby po prostu nie ubrudził spodni białych. Tylko to ma jakieś grubsze znaczenie. <laughs>
Ruszam, nie znam drogi, cel już dawno obrałem.
Ciebie diabeł na drodze stawia. Nie mamy czasu na wstępy, kiedy noc wita nas.
Możemy docenić, jak pięknie tutaj autotune jest nałożony, w sensie poprzedni CZUUX by miał tutaj takie dziwne, <laughs> takie coś jakby się dzieje, gdy za dużo autotuna dasz. No i tutaj jest idealnie to zrobione, profesjonalnie, widać klip też widać, że profesjonalnie.
Twoja mama, wiem, nie polubi mnie,
To jest jedyna krytyka, jaką zauważyłem u niego w komentarzach, że ten tekst „Twoja mama wiem, że nie polubi mnie” jest bardzo podobny do tekstu Dawida Podsiadło, czyli „Twój tata nie polubi mnie”.
To, co chciałem. Twój tata nie polubi mnie.
No i tyle, dlatego miałem nagrać film reagujący na piosenkę CZUUXa, nie rozumiem tego do końca, ale oglądajmy dalej, ja zgaduję, że to był po prostu zbieg okoliczności, tak szczerze mówiąc, ale mniejsza.
bo reputacja mocno wyprzedza mnie i to, co ciebie kręci,
Po pierwsze szanuję za Teddy Fresha, że ma założone, ale myślę, że w zebranka.pl ciuchach byś o wiele ładniej wyglądał. Ale czy mi się tylko wydaje, czy to jest to samo miejsce, gdzie nagrywał O co ci chodzi ziom? Bo takie same jest ujęcie, że jakby przez drzwi, tam są ruiny w tle. Nie wiem, może to jakieś takie nawiązanie, że patrzcie, ja to lepszy jestem niż wtedy.
i sprawia też, że twoja mama, wiem, nie polubi mnie. Weź się zapomnij tej nocy, ty będziesz moja.
<laughs> Ta wina, ale no ewidentnie tutaj nie było to potrzebne. No nie musiałeś kopać tego biednego stolika, co to ma do tego?
Weź się zapomnij, tu niepotrzebne słowa. Weź się zapomnij tej nocy, ty będziesz moja. Weź się zapomnij, tu niepotrzebne słowa. Weź się zapomnij.
Jakby teraz dopiero zrozumiałem, bo tak się słucham i o co chodzi z tym lizakiem, dlaczego jest tytuł Lizak? No i już zrozumiałem, dlaczego jest tytuł Lizak, ale CZUUX, to nie pasuje ani do ciebie, ani do twojej widowni. Lizak to jest takie nawiązanie takiej rzeczy plus 18, więc widzowie nie musicie do końca wiedzieć. Weź się zapomnij tutaj niepotrzebne słowa, no każdy dobrze wie, o co tutaj chodzi, haha, seks, cimci rimci. Ale naprawdę nie mogę się do tego przyzwyczaić, że o takich rzeczach śpiewa CZUUX, gdy wiadomo, jaką ma widownię oraz wiadomo jakby no co kiedyś robił, że z Helem kurde śpiewał, a teraz śpiewał... No. <laughs> Jakie tańce, kurde, balerina normalnie z niego.
Zapomnij się. To nie czas na sen.
No kurde, ta cała piosenka jest tylko o jednym, dosłownie lizak, tylko taki inny, lekki. Odkąd jakby skumałem, o co chodzi, to mega mi się to niekomfortowo ogląda, CZUUXa śpiewającego o takich rzeczach, no naprawdę.
Noc zastąpi dzień. Wszystko skończy się, dlatego tu i teraz zostań, jeśli chcesz. Film nakręcę, gdzie z tobą ja w słowach oszczędnie boli.
Izak tak właśnie ma.
On właśnie zaśpiewał, <laughs> że nakręci film Prono. Tak zwany film plus 18. CZUUX, ja nie mam pojęcia, co w ciebie wstąpiło. Ale wiem jedno, że naprawdę się postarałeś i widać tutaj wielki postęp, no bo porównując ciebie do kurde ciebie, nie wiem, z roku czy tam 2 lata temu, to kuźwa, no inny człowiek totalnie. Jakby naprawdę widzę potencjał w tym, żeby to nawet leciało kurde w radiu, ale oczywiście przyciszasz radio, jak to słyszysz. <laughs> No nie wiem, nie mój styl do końca, ale jakby podoba mi się, w sensie, no nie mój styl, nie słuchałem tego, ale podoba mi się pod względem takiego wykonania i całokształtu tego. Widać już taki profesjonalizm oraz to, że się po prostu tak mega starasz, no i kurde, to jest do dupy, do dupy dlatego, że o czym ja mam nagrywać? Kiedyś to CZUUX zawsze jeden raz w miesiącu wrzucił jakąś słabą piosenkę, mogłem to skomentować, była beka i było super, a teraz, no jakieś lizaki tutaj, no.
I choć twój tata moim fanem nie będzie, Oskar będzie nasz najpewniej.
Ostatni jego taki teledysk porypany był z tym Candy Love czy coś tego typu. Tutaj też jest porypany, jakieś duże serca animowane, jacyś ludzie, co tańczą i wyglądają jak kurde, nie wiem, bekon czy coś. Nie mam pojęcia, co tutaj się dzieje.
Weź się zapomnij tej nocy, ty będziesz moja. Weź się zapomnij, tu niepotrzebne słowa. Weź się zapomnij, zapomnij się. Weź się zapomnij tej nocy, ty będziesz moja. Weź się zapomnij, tu niepotrzebne słowa.
Wiecie, co tutaj mi brakuje? Ewidentnie jakiegoś tańca typu Isamu. Isamu widać, że potrafi tańczyć, więc powinien nauczyć CZUUXa. Nie wiem, taka jest tylko moja sugestia. No bo tutaj CZUUX tylko dosłownie macha głową, albo siedzi, albo pokazuje palcem, albo jakieś dziwne tańce. Jak już robi tańce, takie dziwne.
Weź się zapomnij tej nocy, ty będziesz moja. Weź się zapomnij, tu niepotrzebne słowa. Weź się zapomnij, zapomnij się.
<laughs> Widzicie, o to mi chodzi. Jakby już lekcję śpiewania zaliczył, okej, potrafi już śpiewać, ale teraz czas na lekcję tańca u Isamu. Myślę, że powinien tak zrobić.
Weź się zapomnij,
Weź się zapomnij. Ja wiesz czego nie zapomnę? Tego weź się zapomnij, bo dosłownie co chwilę mówisz weź się zapomnij, weź się zapomnij i teraz mam to cały czas w głowie, ty kurde ciulu jeden, ty.
zapomnij się.
Każdy teledysk CZUUXa musi się skończyć z tym, że on dosłownie tylko patrzy w kamerę i tyle. Mam rację czy nie? Jakbyście mogli, macie czas i wam nie macie co robić z życiem, no mi potwierdźcie to i sprawdźcie każdy jego teledysk, bo mogę się założyć, że w większości po prostu patrzy się w kamerę pod koniec. Ale no co ja wam więcej mogę widzu powiedzieć? Piosenka jako piosenka już jest git, nie możemy się śmiać z tego, że nie umie śpiewać, no bo na pewno śpiewa lepiej niż kurde większość z was pod prysznicem. W pewnym sensie mnie to nawet smuci, że CZUUX nareszcie normalne, dobre piosenki robi i już chyba parę pod rząd dobrych piosenek wypuścił, no. Ale no cóż, chcieliście to macie, zareagowałem na najnowszą piosenkę CZUUXa Lizak. Co wy o tej piosence sądzicie, też napiszcie w komentarzu, zostawcie lajka, nie zapominajcie o lajku, bo lajk jest bardzo ważny jednak. Za każdego lajka pod tym filmem dostaniesz jedne kluczyki do twojego nowego, czerwonego Ferrari, tak. Jeżeli zostawisz lajka, dostaniesz jedno Ferrari. To nie skam, nie wcale, tak nigdy nie robiłem i już nigdy... Ja nie skamuję. Sprawdźcie moje Allegro, mam same pozytywne opinie, więc no opinie mówią same za siebie, tak? <laughs> Nie no, na razie widzu, zdrówka ci życzę, tam powodzenia, baw się dobrze, no i jutro się widzimy, chyba jutro, nie wiem.